Cześć, witajcie. W tym odcinku pokażę Wam limitowane B M W M trzy C S, które jest już co prawda z nami od pewnego czasu, ale jeszcze nie nagrałem Wam odcinka o tym aucie, więc dzisiaj będzie bardzo dobra okazja, żeby to nadrobić, tym bardziej, że mamy bardzo dobrze wyglądającą konfigurację, a przy okazji tego odcinka opowiem Wam też o dwóch innych limitowanych wersjach C S, czyli o pierwszym w historii B M W M trzy C S Touring, a także o limitowanym B M W M cztery C S, które powstanie z okazji urodzin legendy MotoGP, czyli Valentino Rossiego, i taki jeden samochód trafi też do Polski. Zapraszam do oglądania. Wersja C S w porównaniu z wersją Competition jest lżejsza, mocniejsza i będzie mogła się pochwalić lepszymi osiągami, ale też jak widzicie wygląda trochę inaczej. Inaczej wygląda grill, ale on będzie wyglądał tak samo w-, jak w B M W M cztery C S L, które pokazywałem Wam jakiś czas temu. Tym, co go wyróżnia, są te, mm, czerwone obwódki wokół tego grilla, a tym, co nam wyróżnia to auto, też są liczne elementy wykonane z karbonu. Mamy ich tutaj bardzo dużo też z przodu. Karbonowy jest splitter, karbonowe są wloty powietrza, karbonowa jest też maska. Jak widzicie, ona trochę inaczej wygląda niż w B M W M cztery C S L. Tam tutaj obwódki wokół tego widocznego karbonu były czerwone, tutaj natomiast są czarne, a pod tą maską znajdziemy dobrze znany sześciocylindrowy, trzylitrowy rzędowy silnik benzynowy, który w tej wersji ma pięćset pięćdziesiąt koni mechanicznych i pozwala rozpędzić się od zera do stu w trzy i cztery dziesiąte sekundy, a od zera do dwustu w jedenaście i jedną dziesiątą, e, sekundy. Ten sam silnik, ale nieco zmodyfikowany, znajdziemy też B M W M cztery G T trzy, który pokazywałem Wam rok temu prosto z toru Red Bull Ring. Kolejnym charakterystycznym elementem dla wersji C S są światła. Tutaj mamy światła laserowe, które jak widzicie mogą nam świecić na żółto. One na żółto będą świeciły w momencie, w którym będziemy otwierać auto lub też gdy wybierzemy światła mijania lub też światła drogowe na żółto, czyli tak samo jak w samochodach G T. Jeszcze jedna charakterystyczna rzecz dla tej wersji to felgi. Tutaj mamy specjalne kute obręcze w kolorze złoto-brązowym i moim zdaniem one kapitalnie wyglądają właśnie z tym kolorem lakieru, czyli z kolorem czarnym. Z przodu mamy koła dziewiętnastocalowe, z tyłu mamy dwudziestocalowe i można było sobie wybrać, czy będziemy chcieli mieć ogumienie przystosowane do jazdy na torze, czy też bardziej takie drogowe. Jak się przyjrzycie dokładnie, to też zauważycie, że mamy tutaj ceramiczny układ hamulcowy, czyli ten najbardziej wydajny, najbardziej odporny na wysokie temperatury, a także na korozję. Jakiś czas temu nagraliśmy Wam film o tym, jakie hamulce wybrać do swojego B M W, więc tam Was też odsyłam. Wspomniałem, że mamy tutaj dużo elementów wykonanych z karbonu. Karbonowe są też lusterka, karbonowy jest też dach, a teraz już zobaczcie, w jakich kolorach lakieru możecie spotkać na ulicy B M W M trzy C S. Z karbonu jest też wykonany spoiler, a także dyfuzor. Mamy też inne końcówki wydechu. One są tutaj wykonane z tytanu i dzięki temu, że są wykonane z tytanu, to mamy jeden kilogram masy mniej, a generalnie te wszystkie karbonowe elementy, które tutaj mamy, obniżają masę tego samochodu o około dwadzieścia kilogramów. Zwrócę Wam też jeszcze uwagę na oznaczenie modelowe. Ono jest czarne, ale mamy też tutaj taką czerwoną obwódkę i tak samo będzie wyglądało to oznaczenie, które mamy z przodu na grillu. Zarówno kierowca, jak i pasażer będą mogli usiąść tutaj w kubełkowych fotelach, które są wykonane z karbonu, a także ze skóry merino. One są też dwukolorowe, czyli są czarno-czerwone. To jest element ten czarno-czerwony, który dominuje nam w tej wersji C S. Inaczej niż w wersji Competition będzie wyglądało, wyglądała też ta konsola centralna, bo jak widzicie, nie mamy tutaj chociażby cup holderów, mamy też tutaj ten podłokietnik, a właściwie miejsce, na którym możemy umieścić nadgarstek z logo C S, ale mamy tutaj, jak widzicie, ładowarkę bezprzewodową na telefon. Kierownica natomiast jest wykonana tak, jak ja lubię najbardziej, z alkantary. Na kierownicy znajdziemy te charakterystyczne elementy dla samochodów B M W M, czyli przyciski M jeden i M dwa, pod którymi możemy sobie zapisać nasze ulubione ustawienia. Łopatki do zmiany biegów, a skrzynia jest ośmiostopniowa, są też wykonane z karbonu. Przed sobą mam też dwa wyświetlacze, które są zatopione w jedną taflę szkła. Tutaj mamy system operacyjny B M W dziewięć. Oczywiście możemy sobie zmieniać to, co nam się będzie wyświetlało na tym wyświetlaczu przed nami, natomiast na tym wyświetlaczu w konsoli centralnej mamy też sporo możliwości zmiany tego, co nam się tutaj będzie wyświetlało. Możemy też sobie wybrać lap timer, czy też analizator driftu. No i też możemy zmienić te ustawienia, o których wspomniałem wcześniej, naciskając przycisk Setup możemy zmienić to, jak będzie pracował silnik, podwozie, układ kierowniczy. Możemy wybrać te ustawienia bardziej komfortowe lub też bardziej sportowe. No i oczywiście to jest też ważna informacja zapewne dla Was, możemy sobie odłączyć napęd na tył, napęd na przód i ustawić tylko napęd na tył. Możemy też y, zmienić to, jak bardzo kontrola trakcji będzie wpływała nam na jazdę tym samochodem. Pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku rozpoczęła się też produkcja innej limitowanej wersji C S, czyli pierwszego w historii B M W M trzy C S Touring, które ma dużo elementów wspólnych z tym autem, które Wam pokazałem dzisiaj. Ma między innymi tyle samo mocy, czyli pięćset pięćdziesiąt koni mechanicznych, ale będzie też trochę inaczej wyglądać, bo tam mam już te elementy, które są charakterystyczne dla B M W M trzy po liftingu, czyli między innymi będziemy mieli tam spłaszczoną na dole kierownicę, będziemy mieli też nowe, trochę inaczej wyglądające światła. B M W M trzy C S Touring jest też dos-, dostępne w kilku różnych kolorach lakieru, tak żeby każdy mógł wybrać coś dla siebie. No i ono będzie delikatnie wolniejsze w przyspieszaniu od zera do stu, bo będzie przyspieszać w trzy i pół, e, sekundy. Usiadłem z tyłu nie tylko po to, żeby Wam pokazać, jak te karbonowe fotele wyglądają z tyłu, a wyglądają naprawdę kapitalnie. Nie wiem, czy wyglądają lepiej z przodu, czy z tyłu, ale usiadłem tutaj, żeby Wam powiedzieć o jeszcze jednym limitowanym modelu, który B M W pokazało niedawno. Jest to B M W M cztery C S, które powstaje z okazji urodzin Valentino Rossiego. Jego na pewno nie muszę Wam przedstawiać. To jest dziewięciokrotny mistrz MotoGP, który, mm, jest, y, kojarzony z, mm, liczbą czterdzieści sześć i teraz będzie obchodził, a właściwie obchodził swoje czterdzieste szóste urodziny i dlatego B M W postanowiło te urodziny uczcić, bo nie wiem, czy wiecie, ale Valentino Rossi jeździ od jakiegoś czasu w fabrycznym zespole B M W M i B M W postanowiło uczcić jego urodziny, mm, tworząc taki specjalny samochód, specjalne B M W M cztery w dwóch, e, wersjach. Tam będziemy mieli dużo tych elementów związanych z Valentino Rossim, czyli właśnie tą liczbę, e, czterdzieści sześć i tych samochodów powstanie dziewięćdziesiąt dwa. Będziemy mieli czterdzieści sześć jednej wersji Style i czterdzieści sześć drugiej wersji Sport i co ważne, jeden z tych samochodów trafi do Polski i nie tylko kupujemy sam samochód, myślę, że to jest taki ważny dodatek, ale oprócz samochodu też, e, dostaniemy możliwość spotkania się na żywo z samym The Doktorem, z samym Valentino Rossim we Włoszech, a także drugiego dnia odbycia, mm, szkolenia na torze, więc myślę, że jest to coś, co może skusić każdego kolekcjonera.
Dajcie mi znać w komentarzu, która z tych limitowanych wersji C S, które pokazałem Wam dzisiaj, podoba Wam się najbardziej lub też którą z nich, e, chcielibyście mieć. Oczywiście po więcej informacji odsyłam Was do naszych doradców w naszych salonach Bawaria Motors w Warszawie, Jankach, Piasecznie, Katowicach lub Gdańsku. A jeżeli ten film Wam się podobał, to klasycznie poproszę o lajka i zasubskrybowanie kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku Bawaria Motors T V.